O zlikwidowanej szkole podstawowej w Drachowie oraz wyrzuceniu na bruk pięciu nauczycieli mówił na konferencji prasowej poseł Zbigniew Dolata. dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwunastego roku Sąd Okręgowy w Poznaniu wydał prawomocny wyrok podtrzymujący orzeczenie pierwszej instancji w zakresie konieczności zapłaty odszkodowania przez szkołę w Drachowie.
Szkoła podstawowa w Drachowie powinna zapłacić to odszkodowanie. No i władze gminy lekceważą sobie ten prawomocny wyrok z dwa tysiące dwunastego roku.
Indywidualne zabiegi nauczycieli, aby doprowadzić do egzekucji prawomocnego wyroku, okazały się nieskuteczne. Pomocy poszkodowanym odmówiło między innymi Ministerstwo Sprawiedliwości czy Ministerstwo Edukacji Narodowej, które stwierdziło, że nie sprawuje nadzoru nad szkołami. Naruszenia prawa nie dopatrzył się też wojewoda wielkopolski Piotr Florek.
Ja wystąpiłem niedawno do ministra administracji i cyfryzacji z prośbą o zajęcie się tą sprawą. Czekam na, czekam na reakcję, ale tutaj z tego miejsca apeluję do moich kolegów parlamentarzystów, aby, abyśmy wspólnie wystąpili do władz gminy Niechanowo i, i przekonali pana wójta do tego, żeby w dalszym ciągu nie naruszał prawa, żeby wykonał prawomocny wyrok, bo my powinniśmy działać w interesie mieszkańców, w interesie obywateli, tych, którzy, tak jak powiedziałem, w starciu z władzami, które dysponują publicznymi pieniędzmi, często z obywatela lekceważą i lekceważą prawo.
Co jednak najgorsze, do dziś nauczyciele z tej szkoły nie mogą znaleźć zatrudnienia, a przypomnijmy, że szkoła de facto została zlikwidowana w roku dwa tysiące ósmym.